Cześć, tu Wiktor i dzisiaj zagramy w Subnautikę. Zaczynamy z naszego Seaglide'a, bo tak to się nazywało, mam nadzieję. I pierwsze co, bo ostatnio zwiedzaliśmy Aurorę i dopiero jak z niej wróciliśmy, dostaliśmy kod do pokoju kapitana, więc wracamy się tam, zbierzemy to, co mieliśmy stamtąd zebrać, po czym chyba popłyniemy na wyspę zebrać stamtąd wszystkie surowce, no i zobaczymy, co dokładnie znajdziemy też po drugiej stronie tego portalu. Myślę, że to ma nawet sens, żeby się dzisiaj tym zająć. Chociaż zastanawiam się, czy nie podpłyniemy też na chwilę do tego grzybowego lasu, gdzie były te takie jakby anioły, te takie świecące cośki, bo w komentarzach ktoś mi napisał, że tam jest więcej elementów tej stacji do modyfikacji pojazdów, która jest nam potrzebna, żeby właśnie też tworzyć te modyfikacje. I myślę, że to by się też przydało. Ale to jeszcze zobaczymy, co i jak. Na razie płyniemy do tego pokoju kapitana. No i mamy problem, bo wykryto promieniowanie, podczas gdy przecież załatałem to wszystko, ale wychodzi na to, że jak jesteśmy odpowiednio blisko tego silnika, to dalej jest to promieniowanie. Jak jesteśmy, to od razu dobrze pozabieramy te rzeczy, tylko to mam nadzieję, że nie umrę, że zdążę zrobić, co mam zrobić. O, tu nie promieniuje. To od razu zobaczę sobie ten kod i przypomnę, gdzie on był. Baza danych, wskazówki i kody 2679, 2679, ok. To biegiem tam. 2, 6, no i źle wpisałem. 6, 7, 9. Szybko. Podnosimy to. Zbieramy to. O, mamy jakiś stateczek. I szafeczkę do przeskanowania.
Integrating new PDA data.
No, szybko, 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 szybko. Będziemy mogli zbudować własny ten
New blueprint acquired.
statek kosmiczny, spoko. Co tu jeszcze mamy? Plakat. I chyba wszystko. Uciekamy. No i niestety nie mam jak się uleczyć. A nie, jednak mam. No to super, ale fajnie. Mamy miniaturową figurkę Aurory. Spoko. To teraz pozabierajmy jeszcze te rzeczy i chyba się cofniemy do bazy i popłyniemy właśnie przeskanować te rzeczy. W sumie mam jeszcze miejsce, to może pozabieram też te inne torby. Może jakoś tam się przydadzą w bazie. Trochę ich tu było. I mam nadzieję, że tego nie pożałuję, ale... Geronimo! Nice. Chociaż jednak jeszcze zanim popłyniemy do domu, to może zahaczymy, bo ostatnio dostaliśmy też jeszcze jedno wezwanie do kapsuły ratunkowej. I ono było gdzieś, że kilometr na właśnie południowy zachód, czyli idealnie tam, gdzie teraz chyba płyniemy, od Aurory. Więc no płynę w tamtym kierunku, zobaczymy, czy się uda znaleźć. O, jest chyba tam. Ale w ogóle to jest niebezpieczna okolica, masę tych takich, nie pamiętam czy to rekiny, czy co to w końcu było. No i jeszcze próbują mnie atakować cały czas. I co ja mam z nim zrobić? No zostaw mnie. Dziękuję. A szybko wsiadamy. Coś tu jest? Mikroskop. No to miałem już mikroskop.
Kolba jakaś. Jej. O! Figurka!
Integrating new PDA data.
Chyba Markiplier. O, ale zniknęła. A może mogę ją zbudować czy coś. Tu jest szara czapka z daszkiem, kolejna czapka, którą ten... I jakieś autko, ale nie mam miejsca, to będę musiał się tu wrócić. Co to tyle? Nic rzeczy więcej tu nie dostanę? Okej, czyli jednak muszę się tu wrócić tak czy siak. To do bazy i z powrotem tu, na to wychodzi. A w sumie wiem, że zmieniam plany, ale jak już jesteśmy tak trochę dalej od naszej bazy i już mamy w sumie możliwość spływania na 500 metrów aż, to podpójmy do tej kapsuły ratunkowej, którą mamy już od dawna tutaj. I w międzyczasie w ogóle też jak teraz płynąłem tutaj zebrać te rzeczy, to dostałem kolejne powiadomienie, że mam jakąś wiadomość, więc jak wrócimy do bazy, trzeba będzie odsłuchać, zobaczymy, co to jest. Tutaj ta kapsuła nie dość, że jest tak głęboko, to jeszcze jest w jakiejś jaskini chyba. Ciekawe. No od razu pozbieramy te surowce, które tu dookoła są.
Seek fluid intake immediately.
Fajnie chociaż było, jakbyśmy znaleźli jeszcze tego rubinu. To co? Ja o stworzeniu, to nie, na razie nie mam na to miejsca. O! Ulepszona butla wysokopojemnościowa.
New blueprint acquired.
O, spoko. Tu widziałem, że jest tak, tu jest PDA.
Integrating new PDA data.
O, i a propos mówiłem, że fajnie było, jakbyśmy jeszcze jeden rubin znaleźli i znaleźliśmy jeszcze jeden rubin. A to co? Jakaś galareciak i mogę to przeskanować i podnieść. Okej, zobaczymy, co z tym będziemy robić. Co my tam w środku mamy? Kolejny PDA.
Signal location uploaded to PDA. Integrating new PDA data. Integrating new PDA data.
Jakiś nowy sygnał dostaliśmy? Miejsce spotkania załogi Aurory. Suchy ląd. Kolejny suchy ląd? No to wychodzi. Możemy wypłynąć, zobaczyć. Ale w ogóle tak się zastanawiam, bo my jesteśmy prawie 1000 metrów od naszej bazy. Co tam jest? O! Okej, to jakaś taka pływająca wyspa. Ale jesteśmy 1000 metrów od naszej bazy i to w drugą stronę niż tamta wyspa. Zastanawiam się, czy to nie jest przypadkiem ta wyspa, na którą jest teleport też. I ona też jest taka zielona, dużo roślin. No to będzie trzeba się tu wrócić, ale z ciekawości też zobaczymy właśnie wtedy, czy to nie jest przypadkiem ta sama wyspa, co nas teleportowało z tamtej. Ale to najpierw idziemy odłożyć rzeczy do domku i naprawić statek, bo jest trochę obity. No i z powrotem w bazie to możemy odsłuchać tą wiadomość i od razu stworzyć, skoro mamy rzeczy, ulepszenie numer 3, żeby móc już jeszcze głębiej spływać.
Yokikasa. I said kasa. Why do I have to record this anyway?
Signal location uploaded to PDA.
Okej, dostaliśmy kolejną lokację jakiejś kapsuły ratunkowej numer 13, która jest tam gdzieś daleko. Dobra, otwórzmy i zobaczmy. 900 metrów. Damn! No to już porządnie będziemy mogli spływać. A, odblokowaliśmy też platformę startową do tej rakiety naszej. A to myślę, że jeszcze daleko, zanim będziemy w stanie ją zbudować. A, to jest tak, że teraz mam tą lekką butlę o zwiększonej pojemności i ona rzeczywiście nie zmieniła mi czasu, ale mogę w niej pewnie szybciej pływać, a mogę też zrobić z wysokowydajnościowej butli ulepszoną butlę wysokowydajnościową, czyli ona będzie dalej miała jakby wolniejsze ruchy, ale więcej tlenu. To w sumie nie wiem, co mi bardziej potrzebne. Ale mogę spróbować zrobić i to, i to w sumie. No i zobaczmy, jakie ona robi wyniki w porównaniu do tej, co mamy teraz. Ze 135 chyba. O, to zdecydowanie dużo więcej. 225. No to chyba że dużo wolniej będę się poruszał, to zobaczmy. No jest chyba trochę wolniej. Ale patrząc na to, jak dużo więcej czasu tu mam, to... No zdecydowanie do eksploracji ta będzie lepsza. To tam mogę odłożyć, tak nic z nim nie zrobię na razie. No i co, ekwipunek mam chyba gotowy. Podznaczam sobie jeszcze te rzeczy, które pozaznaczałem do kraftowania. I cofamy się na tą pierwszą wyspę i zobaczymy, czy rzeczywiście tepniemy się na tamtą. A tym razem wyjątkowo, bo ostatnio chyba nawet się nie zorientowałem, że tu pod wyspą jest chyba pewnie miejsce, gdzie można wpłynąć do tej jaskini. To skorzystajmy. Trochę ciasno. Trochę to dezorientujące, no ale wydaje mi się, że tu wypłyniemy? Nie wypłyniemy? Nie wypłyniemy. O, ale już znalazłem kolejny tablet. Nie wiem, czy powinienem tu wpływać tym stateczkiem, ale chociaż nie muszę przejmować się tlenem. No, udało się wpłynąć w końcu. O, to był błąd. Czy ja utknąłem? Mam nadzieję, że nie. Dobra. Naprawmy statek, zanim go tu zostawimy. I wychodzimy w dalszą eksplorację. Chyba przeszedłem praktycznie całą wyspę. Czy nie wiem, czy byłem tam na górze? No to jednak jeszcze idę zobaczyć. A nie, jednak już wszędzie byłem. To wskakujemy w portal i zobaczymy, czy rzeczywiście będziemy na tej wyspie lewitującej nad wodą. Ale dziwne uczucie. <laughs> Jakieś głosy normalnie słychać. Dobra. I jesteśmy, i rzeczywiście jesteśmy na południe od naszej wyspy i to około te 900 metrów, więc pod tym względem wszystko się zgadza. Ale to zobaczmy. O, coś do skanowania, nawet nie wiem co. Trawa?
Pradawny... Aha, to chyba coś przebija. Rzeczywiście ta wyspa no, pływała na tych pływakach i właśnie go zeskanowałem. To musiało przebijać przez podłogę. Jakieś nowe rośliny? Nie, nie mogę z tymi drzewami świecącymi nic zrobić. O, to już widzieliśmy.
Picking up multiple energy signatures on the island's surface.
Okej. Odbiera dużo źródeł życia. To w sumie skoro tak, tutaj jest ten suchy ląd, miejsce spotkania, to może... O, tam coś na górze jest. Tam też. Gdzie jest to miejsce spotkania? Musiałbym na dół zejść. No tu jakieś nowe rzeczy. Kielich Jaffy. Mogę zejść? Tak, mogę. A nie, jednak nie mogę. Mogę tylko zasadzić jakiś kselowy krzew. O! Zewnętrzna skrzynka plantacyjna, ale wygląda na zardzewiałą. Owoc arbuzowiec. Okej, czyli mamy arbuzy.
New blueprint acquired.
To będzie trzeba nazbierać i będziemy hodować sobie. Roślina Ming. Chcę coś zrobić, czy dalej nie? Tak, mogę. Wygląda jak mniejsza wersja tych drzew. Też mogę to zarodnik rośliny. Będę mógł zasadzić. Okej, tu jakieś drzewo. Drzew jeszcze nie widzieliśmy w tej grze. Ale nic mi to nie daje. I tu mamy jakieś chińskie ziemniaki. Na razie jestem najedzony, więc nie będę zbierał, żeby przypadkiem mi to później nie poznikało, się nie popsuło w ekwipunku. A chciałbym to zostawić, bo może będę mógł tu wrócić i to zjeść. Trzeba będzie zejść tam do tego punktu spotkania. Ale to są normalnie ścieżki wydeptane. Tu długo tu ludzie musieli być, to dziwne trochę. Tym bardziej, że właśnie te pordzewiałe skrzynki były. No nawet ładnie, także mógłbym tu zamieszkać. Ale dojście jest po klifach. Się rozglądać, czy nic na dole nie widać w ogóle. No tam właśnie jest też jakiś budynek. O, tam jest dużo budynków, tam zaraz też zejdziemy. I tu też pordzewiałe, drzwi grodziowe. Może w końcu dostaniemy te struktury, będziemy mogli się rozbudować. Doniczki to już wszystko mamy. To już wszystko też mamy. Obserwatorium.
New blueprint acquired.
Ale wszystko jest takie jakby opuszczone tutaj.
New blueprint acquired.
To, czyli ktoś musiał tu być przed nami jeszcze. I mamy dziennik głosowy jakiś Degasi.
Integrating new PDA data.
Ale głośno. To teraz może tak trochę na skróty zeskoczymy. No, to wszystko jest takie opuszczone tutaj chyba. Karabin unieruchamiający. Okej. Jakaś nowa rzecz. Będziemy mieli jednak może jakieś bronie. Chociaż no, unieruchamiający to raczej unieruchamiający, a nie, że broń. Reflektor. Będziemy mogli coś oświetlenie zrobić. Uuu, pomieszczenie wielofunkcyjne. To chcieliśmy właśnie. No już widzę tam pająko kraba, który na nas się rzuca.
New blueprint acquired.
Muszę przyciszyć tą grę, bo nie mogę. No, coś jeszcze mogę zeskanować? Donnica ścienna, okej. Duże pomieszczenie odblokowaliśmy. Uuu, będę mógł sobie zrobić takie ładne te na ścianach, spoko. A tu co? Tu nic, tu drabina na dół.
New blueprint acquired.
Ła. O, mamy PDA. Mamy skrzynkę z baterią.
Integrating new PDA data.
Kolejne PDA. Znajdź bazę do gazety. Okej, znaleźliśmy jakąś bazę kogoś.
Integrating new PDA data.
Poinformowało o tym. Ła no.
Cały czas mnie atakują. Tam nic chyba nie ma. Zawaliło się w ogóle. Nie można przejść dalej. Ale tu jest więcej jakichś donic. A nie, jednak tu możemy wejść. Mamy tabliczkę i kolejne PDA. Zaraz trzeba będzie się tym PDA przyjrzeć.
Integrating new PDA data.
Co tam są za informacje. No ale ludzi coś tu nie ma, to musiało być jakieś spotkanie dawno temu już, zdecydowanie, patrząc na to, że wszystko pordzewiałe. Ale spróbujemy wejść jeszcze tam na górę, zanim zejdziemy na dół. No i jesteśmy przy tym ostatnim, najwyższym punkcie. Ciężko w ogóle było znaleźć tu wejście, bo próbowałem znaleźć gdzieś od dołu góry i się nie dało. Jedynie co to tutaj jakby z tego łącznika coś też wchodzi tam na górę się udało wejść, więc ciężko. Kolejna część karabinu unieruchamiającego. Ile jeszcze ich będziemy potrzebować? Czy to już może wszystko? Tak, to już wszystko. To będziemy mogli stworzyć.
New blueprint acquired.
To wchodzimy do środka. Mamy skrzyneczkę z wodą, coś do zeskanowania. O, jakieś nowe roślinki mamy. Owoce jakieś latarniowe, jakieś palmy, spoko. Będziemy mogli robić sobie takie szklarnie i hodować rzeczy. No ale jakieś duże nie daje, tylko plus 10 jedzenia. Ale dość dużo tych owoców, co prawda, tylko dużo miejsca zajmują też w ekwipunku. O, tu bym pominął.
Integrating new PDA data.
Schodzimy do miejsca spotkań. Skaczemy. No tu od spodu można się do wyspy dostać, spoko. I oczywiście, że nie ma ludzi, czego bym się spodziewał, ale mamy kolejny PDA.
Integrating new PDA data.
No to chyba wszystko, co było na tej wyspie i tak będziemy pewnie musieli tu po rośliny wrócić. To będzie musiała być szybka akcja, żeby nam się nie zepsuły, a one się dość szybko psują. Tylko teraz została jeszcze jedna kwestia, muszę z powrotem znaleźć teleporter, a nie pamiętam skąd wyszedłem. Jak w nim byłem, znalazłem, nie był jakoś daleko, ale jak już tu jesteśmy, zobaczmy, co poodblokowywaliśmy, bo dużo tego jest. Jakieś tam drzwi, ściany działowe, kolejne drzwi, dużo ozdobnych rzeczy, reflektor, kolejne jakieś oświetlenie do naszej bazy. No i w końcu mamy te duże pomieszczenia i to wręcz takie duże pomieszczenia, nie tylko to pomieszczenie wielofunkcyjne. Spoko, będzie można w końcu zrobić porządny magazyn. Gdzieś był ten karabin. Drogi jest do zrobienia? Magnet, chip, bateria, tytan. Nie, to będziemy mogli go zrobić nawet jeszcze dzisiaj. No dobra, aha, i jeszcze miałem zobaczyć te wszystkie notatki. Są rzeczy, które gdzieś tam poodblokowywaliśmy. Okej, wiem, że może się jakoś super nie skupiałem wcześniej na tej historii, ale byłem w błędzie i ta Aurora, którą tu przeszykowaliśmy nawet, wydaje mi się, że nie jest statkiem, na którym my się rozbiliśmy, tylko jest statkiem, który rozbił się wcześniej i właśnie to byli ludzie z tego i my przylecieliśmy im na ratunek, ale też się rozbiliśmy. Ja już się pogubiłem trochę w tej historii, ale tu między innymi gadali o tym, że właśnie no się rozbili, mieli jakieś tam problemy, wzywali pomoc i trafiali na potwory typu Lewiatan, czyli właśnie te olbrzymy takie, które my też będziemy musieli uważać. Teraz wskakujemy na portal, a raczej do portal. I co, wracamy do bazy, podkładamy znowu rzeczy i może skoro możemy spływać tak głęboko, spłyniemy do tej jaskini pod nami jeszcze dzisiaj. Co to jest? Coś tu jest dużego. Widzicie to?
Wygląda jak kosmita. To się wszystko tu powinno wyglądać jak kosmita, ale to... O! Teleportowało się. Nie, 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 nie. Ja sobie stąd płynę. Nie wiem co to i nie chcę wiedzieć co to. Może jeśli, nie wiem, zbudujemy ten kostium Prawn, to będę czuł się bezpieczniej. Na razie stąd sobie płyniemy. I jednak może nie będziemy jeszcze dzisiaj schodzić do tej jaskini, tylko dzisiaj rozbudujemy jeszcze bazę, bo przecież odblokowaliśmy w końcu taką możliwość. Dobra, i na razie mam surowce na dwa te pomieszczenia i tak się zastanawiam, bo te duże pomieszczenia strasznie duże są. Nie wiem, czy to będzie miało sens budować coś takiego. A te są w sumie chyba raczej wystarczające, jak podzielimy je jeszcze na kilka jakby. A gorzej, że to tak dziwnie się stawia, że on jeszcze swoje podpory zestawia. To po co ten fundament tu jest? Co on mi daje? No dobra, postawmy tak w rogu. To jest na szczęście właśnie super tanie. A później najwyżej dostawi się to duże pomieszczenie. Chyba że zrobię duże pomieszczenie jako...
It may be prudent to separate work and leisure spaces to maximize productivity. Treat this space as your home, but never forget that it is not.
No właśnie, tak jak powiedziała ta pani, żeby rozdzielić miejsca pracy i nazwijmy to miejsca dla przyjemności. Więc można by zrobić tak, że nasza główna część bazy na przykład by była tu. Właśnie to by było to takie duże. I tam z tyłu byśmy mogli postawić dwa mniejsze pomieszczenia na jakieś inne rzeczy. No, to chyba nawet będzie miało sens. Fajnie by było tak, przecież jakby się to tu zmieściło, ale się chyba nie zmieści. Chyba że to na chwilę zniszczę i przestawię. Pytanie, czy mogę tak niszczyć? Zbóż, jest zbóż. Okej, to już wyburzone, to... A co my tu mamy jeszcze? Stacja dokująca, pomieszczenie wielofunkcyjne ze szklaną kopułą, obserwatorium, zbiornik na obce formy życia, on spoko. Reaktor jądrowy, to się przyda. Jakby to zrobić tu, czy bardziej tu? Nie, tak żeby się połączyło, to musi być tu. Czy ja czegoś przypadkiem tu nie miałem na tej ścianie? Nie, okej. To dobrze, to jak to już stoi, to dostawmy do tego... Aha, pytanie, czy ja nie potrzebuję tutaj dostawić jeszcze fundamenty? Czy to ma sens? Istnieje w ogóle coś takiego jak... W sensie, czy jest taka potrzeba, żeby to miało w ogóle te fundamenty? Czy ja sobie je tak opodstawiłem? Nie widzę, żeby krzyczało, że nie ma jakiejś spójności czy coś, więc... Chyba mogę założyć, że nie ma potrzeby. Stacja skanująca, postawmy ją tu. Nawet mądre, bo nie miałem jednej z tych kamer i w momencie jak to zburzyłem i postawiłem na nowo, to się kamery na nowo postawiły. Spoko. A tu mógłbym dać szybę chyba. No, tak samo tu. To mogę zabrać tą, bo i tak będziemy to rozbierać.
No i ładnie. Tu mam połączenie do tego. I tu chyba zrobimy sypialnię. Już mogę nawet łóżko postawić w sumie. Tylko tym razem już bierzemy duże łóżko. A co jeszcze mogę robić? Akwarium. Doniczki mógłbym tu nastawiać. Takie akwarium jak wygląda? No, mógłbym takie akwarium sobie za łóżkiem walnąć. Pewnie będę mógł te jakieś szczególnie mniejsze jajka wkładać do tego akwarium. Nawet spoko. I może z tyłu zrobię za nim okno? Ale zaraz sobie tu urządzę wszystko. Gdzieś walniemy sobie biurko z krzesełkiem obrotowym. A po drugiej stronie na przykład ławkę. I tu też będzie okno.
Warning, endorphin levels low.
A zbudujemy sobie maszynę też. Kosz, czemu nie? Stół gdzieś tu można walnąć. No i na chwilę zatrzymałem nagrywanie i trochę pozmieniałem, ale okazało się, że musiałem pozbierać dość dużo surowców, więc żeby was nie zanudzać, właśnie zrobiłem to poza kamerą. To co, może wam pokażę, jak się zmieniła nasza baza. Może w sumie wyjdziemy na zewnątrz i od zewnątrz wam pokażę, co z tego wyszło. A, na ten moment wygląda ona tak. Musiałem dobudować trochę tych platform na dole, bo okazuje się, że jednak jest to wymagane. I w lewym górnym rogu w pewnym momencie, jak stawiałem chociażby ten szklany sufit, zaczęły się robić dziury normalnie w ścianach i zaczęło zalewać wodą i dało mi informację, że jest za słaba podstawa. Więc musiałem rozbudować podstawę. No jak widzicie, wywaliłem te nasze pierwsze tunele. Stawiłem, teraz mamy tu dwa te duże pomieszczenia. Znaczy, no duże, to jest duże. Więc jedno to mega pomieszczenie, dwa duże. Tu jest nasz skaner. Tu ogólnie zostawiam miejsce, bo nie wiem, jak duży będzie ta stacja pojazdów, a zakładam, że ona będzie musiała mieć jakieś wpłynięcie od boku, czy od dołu, czy coś w tym stylu. Więc żeby była przy otwartej wodzie. Wejście zrobiłem tak tutaj pomiędzy tymi tunelami, które łączą te wszystkie trzy struktury. I jak widać, zrobiłem tutaj też okno, dwie donice, więc będziemy mogli sadzić różne rośliny i hodować. Żeby było oświetlone, to postawiłem właśnie światełko. I wchodzimy tutaj.
Welcome aboard, Captain.
Na środku pomieszczenia postawiłem ścianę, na której jest masa skrzynek, gdzie wszystko przeniosłem. I teraz mamy do wszystkiego łatwy dostęp i no nie powinno nam przez jakiś czas zabraknąć miejsca chociaż magazynowego. Po drugiej stronie, jak się obrócimy, właśnie mamy to okno, nasz crafting, ładowarkę do baterii, radio, fabrykator apteczek. Porozwieszałem trochę te plakaty, które gdzieś tam zdobyliśmy, żeby trochę nadać temu życia. Tu z dwóch stron zrobiłem okna, a tu na razie jest pusto poza właśnie przejściem do tego pomieszczenia, które też teraz ma okno. A właśnie myślę, że tu później będzie przejście do tego pomieszczenia dla pojazdów i no jak będzie potrzeba, to zawsze mamy przestrzeń na rozbudowanie się, dołożenie jakichś kolejnych rzeczy, więcej skrzynek czy jakieś nowe rzeczy typu takie jak ta stacja modyfikująca, żeby postawić. Więc miejsca nam nie brakuje. A tu przechodząc mamy dość mocno przeszklone z jakimiś tam doniczkami pomieszczenie, gdzie mamy łóżko, akwarium, do którego możemy chyba jajka włożyć, czy ryby, nie wiem jeszcze, będę musiał ogarnąć. Łóżko, na którym postawiłem zabawki, które zdobyliśmy i misia, czyli mamy autko, statek i no właśnie misia. Tu mamy ławkę, na której mamy czapki. Poustawiałem tak torby trochę, poustawiałem kilka doniczek, więc będzie trzeba nazbierać też roślinek, które będziemy mogli zasadzić. Mamy śmietnik, I maszynę, z której zresztą możemy brać przekąski, które można jeść. A przechodząc tutaj, no tu w tym drugim na razie nic nie ma, ale tak się zastanawiam, może uda nam się zmieścić tutaj, gdzieś było pokazane, o to ten zbiornik, albo na przykład reaktor. A bioreaktor mamy jeszcze już odblokowany, który można by spróbować postawić. Chociaż już nastawiałem tyle tych paneli, że mamy 300 i myślę, że nie powinno jakoś szybko nam zacząć brakować tej energii, ale w razie czego myślę, że będzie można to pomieszczenie przeznaczyć na to, albo właśnie może gdzieś w tym pomieszczeniu postawimy, gdzieś na przykład w tamtym rogu taki reaktor. Nie wiem nawet, gdzie te reaktory są. A tu? Mogę go tak postawić, czy on wymaga jakoś... O, mógłbym teoretycznie tu postawić, albo po drugiej stronie może prędzej. I mieć taki bioreaktor tutaj. Szkoda, że nie mogę tak na środku tu postawić. W sensie właśnie nie na środku. No tu to zajmie mi całe pomieszczenie, to trochę bez sensu. Ale myślę, że ten zbiornik będzie działał podobnie i właśnie wtedy chciałbym go postawić tu i mielibyśmy taką wystawkę. No to myślę, że nawet spoko mogłoby wyglądać. Ale na ten moment mamy coś takiego, więc no mamy chociaż więcej przestrzeni. Mamy przestrzeń specjalnie dla nas przeznaczoną, więc myślę, że będzie lepiej. Więc co, w następnym odcinku lecimy z dalszymi eksploracjami. Mamy statek, który już może schodzić na 900 metrów, więc wpłyniemy do tej jaskini tutaj pod nami i popływamy jeszcze po tych innych biomach, chociażby właśnie do tego lasu grzybowego popłyniemy nazbierać, gdzie liczę na to, że zdobędziemy schemat na właśnie to pomieszczenie, żeby móc w końcu jakoś bardziej też ulepszać nasze pojazdy. Na razie dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie, żeby polajkować, zostawić suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z live'ami i odcinkami. No i co? Widzimy się w następnym odcinku.